Z tym wzorem każdy z Was może sobie tego pupila policzyć dla siebie. Teraz Wam pokażę, że ten wzór działa. Mamy na przykład trzygwiazdkowego pupila z takim talentem. Mamy podstawowy damage factor trzech gwiazdek sto, plus zyskujemy to, co jest zeskalowane ze szczęściem. I teraz jak policzyć to szczęście? Szczęścia mamy dwieście sześćdziesiąt trzy, a więc tak, wpisujemy sobie sto, gdyż jest to nasz podstawowy damage factor. Następnie wpisujemy sobie swój atrybut, z którym ten damage factor się skaluje. W naszym przypadku jest to szczęście, którego mamy dwieście sześćdziesiąt trzy. dwieście sześćdziesiąt trzy podzielić na sto pięćdziesiąt. Zawsze dzielimy na sto pięćdziesiąt. No i dodajemy do tego podstawowe obrażenia naszego talentu, naszej umiejętności. Więc dodajemy do tego plus sto. No i w taki sposób liczy się te pupile. sto siedemdziesiąt pięć jest to właśnie ta cyfra, która jest zeskalowana, więc widzicie, że to wszystko się zgadza. Mamy tutaj sto siedemdziesiąt pięć. No i łącznie mamy dwieście siedemdziesiąt pięć, prawda? Więc łącznie mamy dwieście siedemdziesiąt pięć podstawy naszego talentu. I dokładnie w taki sam sposób liczę wszystkie inne pupile niemalże od dwóch lat.